Dzień dobry wieczór.
Dzień dobry wieczór, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Zanim zaczniemy i przejdziemy do spraw, powiedzmy, bardziej oficjalnych i ważniejszych, to pokażę Wam kilka ciekawostek, które mnie spotkały w tym tygodniu, właściwie to w tamtym tygodniu też. I uznałem, że są dosyć warte pokazania Wam, bo były to dosyć, można powiedzieć, nietypowe.
Ciekawostki dla ciekawskich.
Tak, zapraszamy i za chwilę się widzimy. Zobaczcie, Ranger na M T kach. Jestem w szczerym polu i chłopaki mi zadzwonili, że nie mogą przejechać, w sensie z pracy, bo stoi im na drodze Ranger z osiemnastego roku, bez właściciela. Cały zamarznięty był rano, szyby, wszystko, a właściciela nie widać. Teraz pomyślcie sobie, utknął tutaj prawdopodobnie wczoraj wieczorem i samochód stał całą noc. Jesteśmy na naprawdę w szczerym polu, tu nie ma nic. I co on tu robi? Dlaczego tu przyjechał? I co chciał? Czy tylko pojeździć w terenie, czy może coś ukraść? Ciekawa historia. Ale wyobraźcie sobie, że gość tutaj utknął, no i podjąć decyzję. Zostawiam auto i idę do domu. Także miał dosyć ciekawą i stresującą przygodę. A teraz ja będę miał przygodę, żeby się dowiedzieć, kogo to jest samochód. Specjalnie chłopaki to zastawili błotem, żeby nie odjechał, tylko po prostu przyszedł i się wytłumaczył, co on tu wczoraj robił, bo to jest teren prywatny. Zobaczymy, dowiemy się. Jest niedziela, także, także dzisiaj mam niespodziewany dzień w terenie. Znalazł się właściciel. Dwóch łebków sobie wjechało w pole. No i słuchajcie, historia wyszła tak, że następnego dnia przyjechał taki młody, osiemnastoletni chłopak, który oczywiście, jak to wszyscy youngsterzy tutaj mówią, że to nie był jego samochód, że to nie był, powiedzmy, on wieczorem, ale okazało się, że to jednak był jego samochód. Przyznał się do tego, dał mi swoją, swoje, powiedzmy, dowód tożsamości, żebym sobie zrobił zdjęcie. Był tak zestresowany, że nawet chciał mi dać do skopiowania swoją kartę kredytową. Oczywiście odmówiłem.
Trzeba było brać.
<laughs> Trzeba było brać w sumie. Ale już był w pewnym momencie, zaczął już, można powiedzieć, siwieć w miejscu, także wypuściliśmy go stamtąd. No, zdecydowanie. Ogólnie powód tego, dlaczego on tam był, był taki, że chciał sobie pojeździć w terenie i przetestować samochód. Wcale mu się z drugiej strony nie dziwię. Nie dało się udowodnić, że chcieli coś ukraść, ale no mocno ich nastraszyliśmy, także raczej tam nie wrócą. Także chłopaki mieli nauczkę i odjechali. Pokażę wam też następną ciekawą historyjkę. Zobaczcie. Wiecie, przyjechałem sobie zobaczyć, jak to tu wygląda. I dojrzałem, już kiedyś widziałem tego ptaka. I to jest bardzo ciekawe, bo to jest... Wygląda jak trochę jak bażant i paw. Próbuję uciec, ale nie wiem, czy ten ucieknie. Widzicie go?
To jest taki... Ja wam za chwileczkę sobie znajdę i sobie spróbuję sprawdzić, jak to jest, ale on tu żyje, żyje dziko. Chowa się za tym drzewem, patrzcie. Troszkę go w sumie niepokoję, ale nic mu nie będzie, zobaczcie go. On został ściągnięty kiedyś do Anglii jako... W sumie nie boi się, zobaczcie. Chociaż poszarpany przez zimę. Został kiedyś ściągnięty do Anglii jako trofeum strzeleckie. Za chwilę się dowiem, jak on się, jak się nazywa ten gatunek, ale jest przepiękny. Jak widziałem w lecie z takim bardzo długim, prawie metrowym, metrowym ogonem. Dobra, już się nie niepokoimy. Ale widzicie, jakie ma odstające na głowie takie antenki, jak paw trochę. <laughs> Powiem wam tak, jest dwa dni później i znalazł się paw. I to inny paw, zobaczcie to. Dwa pawie. O, jeszcze lepiej, ale jaja. I tamten jest, to jest ten paw, co go widziałem wcześniej. To nie był jednak jakiś dziwny ptak, <laughs> tylko to są pawie. Ale czad. Dwa pawie sobie chodzą w Anglii po drodze i tu jest samica. Widzicie, jakie jaja? Ups, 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 ups. No grubo. Także jak widzieliście w filmiku na początku, jednak ten ptak, którego spotkałem nad stawem, to nie był jakiś dziwny ptak, którego kiedyś widziałem. To był jednak, była samica pawia. No i później było prawie blisko, że z, z tych pawi by został rosół, ale udało się, akurat zadzwoniłem do e, pobliskiego schroniska, ale oni już mieli siedem innych telefonów wcześniej o tą samą sytuację. W sumie się nie dziwię. Ogólnie pawie nie są rzadkim widokiem w Anglii, ale takie...
Tak, bardzo popularne tutaj. My już nieraz zresztą na ulicy też spotykaliśmy i to naprawdę przepiękne. Takie okazy, że...
Tak, ale takie chodzące na ulicy to jednak troszeczkę jest większa rzadkość, a tam już było naprawdę blisko, że, że te pawie by mogły ucierpieć.
No ale zdarza się i, i poza tym też y, jest taka fajna kultura tutaj, że jednak no... No dobra, ten Peugeot to może był taki y, wyjątek, nie? Bo on po prostu ich nie widział z górki, jak jechał, ale chodzi mi o to, że wiecie, no nikt tutaj nie jedzie, nie trąbi na te pawie, nie straszy się ich, tak? Tylko po prostu ludzie czekają, aż sobie przejdą.
Tak, ludzie, ludzie biorą to na lajcie typowo.
<laughs> No, nikt się nie denerwuje, wiecie, na ulicach. No, także tutaj zwierzyna sobie hasa luzem.
Tak, i to jest bardzo fajne. Mieliśmy przyjemność gościć jednego z największych youtuberów w Anglii, z kanału Urban w Londynie, Adriana, którego serdecznie pozdrawiamy i dziękujemy, że nas odwiedziłeś. Także z góry od razu Wam powiem, zostawiamy link w opisie do kanału Adriana i wpadajcie na, na jego kanał, na, na wszystkie filmy i oczywiście nasz van tour, który z nami zrobił.
E, I tak samo do Jarka, do kamerzysty Adriana.
I tak samo do Jarka.
Tak samo zostawiamy link.
Jarek B dwa kanał, zostawiamy link. Bardzo fajna ekipa, powiem wam.
Było super.
Było super.
<laughs>
Ogólnie było tak super, że nasz film się opóźnił o kilka godzin, a Adriana się opóźnił o jeden dzień nawet. <laughs> Także naprawdę było przesympatycznie. Musimy się jeszcze spotkać. Mamy nadzieję, że w terenie już się tak wstępnie umówiliśmy, że gdzieś się, gdzieś się spotkamy na trasie lub, lub po prostu sobie znajdziemy jakieś fajne miejsce do, do biwakowania.
Ale ogólnie fajnie się skończyło, bo znaczy tak naprawdę to e, zaprosiliśmy Adriana do nas e, właśnie, żeby nagrać ten odcinek, no i wszystko super, wiecie, super ludzie, młodzi w naszym wieku, dogadaliśmy się, no i się skończyło następnego dnia po prostu i dogadaliśmy się po prostu, jak można tak powiedzieć.
Tak. Dogadaliśmy się. Było super. Także pozdrawiamy chłopaków
Adriana, Jarka i Wiolę.
i Wiolę.
I do zobaczenia.
Pozdrawiamy Was. Do zobaczenia następnym razem. Mamy nadzieję niedługo.
To niedużo.
No niedużo.
To naprawdę jest.
Kampery, kampery są, akurat nie są, nie mają zbyt wysokich ubezpieczeń, ale głównie dlatego, że mało się nimi jeździ, bo przeważnie nie robią wielkich przebiegów.
A ty ile już nim zrobiłeś?
Ja na razie zrobiłem około czterech tysięcy mil, a ma bardzo mało na
Wyobrażam sobie, wycofujesz, tak jak teraz, podjeżdżasz pod brzeg jeziorka, budzisz się, rączki pod szyję, kawka.
kawka. I to właśnie było jedno z, jedna z rzeczy, które zrobiliśmy i to było bezcenne. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Adriana kanał, to bardzo polecamy, jeżeli ktoś chce zobaczyć Londyn i nie tylko Londyn z różnej perspektywy i przejść się po Londynie na fajną wycieczkę, zapraszamy z Adrianem, to będzie, powiem wam, najlepsza opcja. I słuchajcie, dlaczego nas widzicie dzisiaj w samochodzie naszym?
Znowu w miejscu. <laughs>
Znowu w miejscu. To jest to, że zaplanowaliśmy sobie, jak ja już wcześniej wspominałem, zaplanowaliśmy sobie pewne poprawki elektryczne i nie tylko elektryczne. Elka też sobie zaplanowała kilka wizualnych poprawek, o których sama wam powie.
No i tak sobie przyjechaliśmy właśnie wymierzyć, popatrzeć, zobaczyć, czego nam brakuje, zaplanować sobie e, przeróbki na kolejne dni, z których nagramy odcinek na pewno. I to, co ja chciałam zrobić, słuchajcie, to ja mam takie piękne łyżki, które sobie kupiłam do busa już dawno. Pasują nam tutaj, wiecie, motywem. Co ja chciałam? Ja je chciałam tutaj przykleić. Haczyki mam takie fajne, przezroczyste. Proszę, podaj mi, kochanie, haczyki. Dziękuję Ci bardzo. Wiadomo oczywiście, że w podróży to na pewno bym ściągała, bo to się będzie telepało i dostaniemy <laughs> szału po drodze, ale wiecie, o co chodzi.
Ups, ups, zapomnieliśmy kleju.
Nie, no to na razie tylko przymierzamy, nie? Chciałam tutaj zrobić nowy dekor. Chciałam dać inne naklejki tutaj. Mniej więcej na tą wysokość właśnie do, od tej listwy. Tak i tak. No i wiecie, no najpierw muszę przykleić nowe naklejki, żeby tutaj wiedzieć. Bus ma sześć miesięcy, a ja już chcę robić remont. Ale nic, nic nie poradzę.
Najwyższy czas.
Po prostu mi się znudziło to i tak, kochanie, co myślisz? Ja bym tutaj takie płytki dała.
No wiesz, jako facet estetycznie, no co ja mogę myśleć? No wymyśla, no.
Co ja się ciebie, co ja się ciebie będę pytać, jak ty mi taką kuchenkę kupiłeś, to ja już...
No właśnie, tej kuchenki to ty mi nigdy nie wybaczysz, na pewno.
Bo nawet widzisz, to się patrz, to się nawet nie, nie widać tego dekoru tutaj, nie?
No jestem za, ale faktycznie, faktycznie jeżeli już ułożymy tutaj e, te płytki, o których mówisz, oczywiście foliowe płytki, czyli samoprzylepne naklejki, to faktycznie musi to raczej być wyżej.
Mhm. Tak, naklejki po prostu, no. Prawda?
Tak, to będzie nad, zaraz nad linią tych, tych kafelek.
No, bo jeżeli to będzie tak, no to ja bym to zrobiła jakoś tak.
Albo ewentualnie na linii, no. Zobaczymy.
Tak, żeby się wyróżniało, żeby to było widać po prostu, bo za mdła jest ta ściana. Tutaj taki piękny obraz, można powiedzieć, prawie ze, że ze Szkocji yy, przykleiłam, no ale tutaj mi czegoś brakuje.
Tak.
Miała być tu półka, której mi nie zrobiłeś.
Jak nie zrobię?
No nie zrobiłeś mi tutaj półki.
Zrobię.
<laughs> To zrób. No i, i tak, taki plan na remont.
Dobra.
Ja to bym najchętniej to wszystko tutaj już zmieniła, ale,
Tak, już jej się znudziło.
ale nie da rady na razie. Jeszcze się trzeba nacieszyć trochę. Ja tutaj chciałam, słuchajcie, jeszcze dokupić dwie skrzynki, takie z Ikei, bo jak widzicie mam tylko dwie i fajnie byłoby wykorzystać to miejsce. Ale to jest w ogóle, są jakieś jaja z tymi skrzynkami, bo my je kupowaliśmy stacjonarnie jeszcze przed pandemią. A teraz yy, w internecie, wyobraźcie sobie na Amazonie, takie, normalnie ta skrzynka kosztuje pięć funtów w Ikei, na Amazonie, na Amazonie kosztuje piętnaście funtów. Nie opłaca nam się jechać tyle kilometrów po prostu po te skrzynki.
Bo raz, że nie wysyłają, a dwa, że odbiór osobisty to mamy jakieś... Ile? siedemdziesiąt kilometrów?
No tak, siedemdziesiąt kilometrów. No musielibyśmy jechać znowu do hurtowni na zakupy po prostu, żeby mieć przy okazji odebrać, ale no jechać tam specjalnie po dwie skrzynki o wartości <laughs> dziesięciu funtów.
Elka niech sobie robi tam, wiecie, w środku w kuchni. Ja jestem jak najbardziej za i w ogóle w tamtej części. Ja już wymyśliłem, co ja sobie zrobię tutaj. Słuchajcie, tu będzie bar z beczką. Ja oczywiście żartuję. Ja sobie wymyśliłem, że sobie muszę ten, ściągnę te gumki na pewno i zrobię sobie uchwyty na wędki, dlatego że nieraz jak mam złożone wędki w futerałach tutaj, to wiecie, znajdę fajne miejsce i bardzo dużo czasu mi zajmuje, żeby rozłożyć wszystko i przygotować. A nieraz są takie momenty, że tą wędkę najlepiej złapać i od razu, chociaż wiecie, jaki jestem wędkarz ostatnio, nieraz jest tak, że trzeba tą wędkę złapać i po prostu biec no, po tą rybę. Dlatego wymyśliłem sobie, że albo sobie zrobię w tym momencie tutaj uchwyty na kilka wędek, albo, co mi się wydaje lepszą opcją, bo i tak nie ładujemy do samego sufitu, wydaje mi się lepszą opcją, podwieszę je sobie tutaj pod sufitem na takich haczykach. Wędki nie są jakoś mega ciężkie i nie obciążą bardzo łóżka, żeby miało się, wiecie, zawalić od ciężaru. A mów...
Ja myślę, że będzie lepiej tutaj, na górze, dlatego że zmieści ci się więcej.
Tak, a wszystkie wędki mi tu na pewno wejdą. W sumie może najdłuższe to trzeba będzie i tak składać, ale nawet składane mogą tu spokojnie wisieć. I zamontuję sobie takich haczyków. Wychodzi na to, że tak, żeby było najbezpieczniej, to dwa tutaj, trzy tutaj i jeden tutaj. Tak, tak. No także sześć wędek mi wyjdzie.
No to sześć. A tam, a tam na ścianie się nie zmieści tyle, nie?
Wędek. Tutaj nie, no tutaj i tak mamy do obsługi tego.
No właśnie, bez sensu.
E, zawsze zapominam tą nazwę. Nie pierwszy raz.
Do obsługi markizy.
Markizy. Mi się zawsze kojarzy z gazebo, nie wiem dlaczego.
I co jeszcze wymyśliłem? Ta przerwa nadal jest ogromna i gdybyśmy nie brali rowerów, to wiecie, a zwłaszcza ty Łuki, że ja cały czas ględzę o tym, o tym pontonie i powiem wam, że ponton taki niewielki, to w sumie by tu wszedł bez spuszczania powietrza. <laughs> Bo nieraz jest tak, że nie tylko trzeba złapać szybko wędkę, żeby iść rybę złowić, ale nieraz jest tak, że nawet trzeba szybko ponton wyciągnąć, wziąć wędkę i wtedy dopiero, i wtedy w ten, władować się w wodę i po tą rybę. Przemyślę to, ale powiem wam, że opcji jest dużo. Jeżeli chodzi o zmiany elektryczne, to zrobimy o tym osobny odcinek, bo tego będzie troszeczkę więcej. Wiecie, ale jeszcze jedna rzecz, która nas troszeczkę, którą nie przemyśleliśmy i niby przemyśleliśmy, niby nie, bo tutaj między tylnym łóżkiem a drzwiami mamy taką przerwę i potencjalnie ta przerwa jest po to, żeby, żeby dostać się do tylnych drzwi i żeby był opływ powietrza dookoła, ale jednak bardzo nam przeszkadza to, że nie mamy tutaj bezgłowie jak w prawdziwym łóżku, wiecie?
To prawda.
I wymyśliłem coś takiego wstępnie, że zrobię tutaj pod materacem takie otwierane, powiedzmy, półki na zawiasach, które będą się zatrzymywać i będą mniej więcej takiej wysokości tutaj. I w sumie niby to jest uciążliwe, bo trzeba za każdym razem podnosić materac, ale powiem wam, że one w sumie w większości czasu i tak będą otwarte, czyli będzie to bezgłowie ot-, ot-, no, otwarte, a tak naprawdę tylko i wyłącznie na bardzo rzadką okazję, czyli cofanie z widokiem na, na jakieś morze, co naprawdę się rzadko zdarza i w sumie wszyscy, którzy jeżdżą kamperami czy ka-, kamperwanami takimi, to, to to mówią. Także no, w sumie ściągnięcie tego będzie raz na jakiś czas, a jednak to bezgłowie się przydaje.
Ale moim zdaniem to jest bardzo spoko pomysł i przecież no to na tej wysokości można zrobić. To wcale nie musi być wysokie i to wciąż będzie widać ten widok, nie?
Tak, powiem wam, tak, bo chodzi o to, żeby oprzeć tą poduszkę, no to na taką wysokość wystarczy spokojnie, to jest maks.
To jest maks w ogóle. I to, co ja chciałam dodać, to jeszcze, kochanie, ja bym chciała tutaj zasłonkę, byłoby fajnie. Bo czasami ty otwierasz drzwi od garażu, jak ja jestem w łóżku na przykład, jakiejś drzemki czy coś, i to wszystko widać.
Tak,
I jakby tutaj była zasłonka, to byłoby super.
to prawda.
Musimy coś wymyślić, żeby sobie można było, wiesz.
No najczęściej chodzi o tę sytuację, że po prostu Elka jeszcze śpi, a ja wcześniej rano chcę wyjść na ryby, na grzyby, co nieraz widzieliście w sumie. Jak otwierając te drzwi tutaj tylne, to często się budzę, prawda?
No właśnie.
No i w sumie mówiąc już o tym, to jednak chcielibyśmy, dajcie znać, czy znacie jakąś firmę, która by nam to uszyła. Chcielibyśmy tak samo tutaj to zagrodzić, bo, bo w sumie gdybyśmy faktycznie mieli takie sytuacje, że jesteśmy na zewnątrz i, i po prostu mamy tą opcję widoku na plażę, znaczy no, widoku na plażę, tak? To fajnie by było jednak odgrodzić tą graciarnię całą.
Tak, żeby, żeby po prostu nie było widać, co tam jest pod spodem, nie?
Tak, a nawet gdyby, wiecie, gdyby była jakaś sytuacja, że, że Elka by przysnęła, mnie by nie było, to, to zawsze jest mniejsze ryzyko, że ktoś podejdzie i coś weźmie. My już oczywiście znowu te zagrożenia, ale, ale no to życie to życie. Także zasłonka tutaj też się na pewno przyda.
To bardzo bym chciała mm, naprawić to, bo jest brzydko. Jest niewykończone. Znaczy, no, odkleja nam się. I chciałabym tutaj, kochanie, zamontować takie fajne mm, takie kieszenie. My w Ikei to kupowaliśmy kiedyś, pamiętasz? Na buty, żeby było na jakieś takie y, szpargały, takie głupoty.
Tak.
Bo to zawsze też jest dodatkowa przestrzeń. Tu.
Na pewno musiało być na rzepę przyklejone, żeby nie latało nam.
Ale ja nie chcę na tej wysokości, ja chcę na wysokości garażu.
Aha, na wysokości garażu.
Tak, to nie musi być od samej góry.
To sobie można by było tutaj zamontować, od tej strony. Że jak otwierasz drzwi, to w tym momencie to sobie tutaj wisi wszędzie.
No to już masz zasłonkę, nie?
Zamiast, zamiast tych zasłonek. To nie jest w sumie taki głupi pomysł, nie?
A jak to y, podniesiesz później? Jak będzie wyładowane rzeczami?
No można było zrobić, bo one mają dwie, one mają dwie dziurki na ten, na... No, nie no, pomyślimy, bo to w sumie też jest dobry temat.
No, trzeba pomyśleć, bo to jest w ogóle fajna opcja na przechowywanie rzeczy, ale to właśnie
Nie, w sumie to by nie, nie zdało egzaminu, bo faktycznie gdybyśmy to mieli te zasłonki i to by były rzeczy powkładane, to dalej na to samo wychodzi.
no nie masz jak tego, nie masz jak tego podnieść później, nie?
No a dwa, że dalej to jest jednak coś, co można zabrać sobie, nie?
No właśnie. No ale będziemy kombinować, no.
Coś wymyślimy. Opcji jest bardzo dużo. Także jak widzicie, nasza wizyta dzisiaj przy busie to jest taka jedna wielka burza mózgów, bo planujemy niedługo wyjazd. Dlatego chcemy się dobrze przygotować.
Karol mówił, że zaczynamy planować, dlatego że nam w końcu poluzowali obostrzenia, na które tak długo czekaliśmy. Znaczy jeszcze nie. Na razie mamy informację, że będą nam luzowali od dwunastego kwietnia. Także mamy już ogromne nadzieje na jakiś przemiły urlop, przynajmniej kilkudniowy. I na pokazanie jakichś fajnych miejscówek.
A
Trochę się też obawiamy, że y, ruszą wszyscy masowo, bo już się bardzo dużo ludzi orientuje.
tak, że wszystko będzie zapchane tak, że...
Bo
Tak, wiecie, też nie możemy winić ludzi, bo po takim okresie jednak, który, który po prostu wszyscy spędzili w domu, to i my jesteśmy tymi samymi osobami, które zapełnią to wszystko, dlatego wiecie, też nie ma co na-, narzekać, że, że, wszyscy, że wszyscy ruszą, bo tak samo i my ruszamy, prawda?
wiadomo, że każdy chce.
Wiecie, my już w ogóle nawet mamy inny humor przyjeżdżając tutaj na garaż i, i z tą możliwością planowania jakichkolwiek zmian, żeby nam u, jakby ulepszyły, powiedzmy, tą naszą podróż niedługą, o której cały czas myślimy, nie?
A jak już będziemy na sto procent pewni, że jedziemy, to pierwsze, co ja zrobię tutaj, to tutaj przyjdę, wywalę wszystko z tych szafek, <laughs> zrobię porządki i naprawdę no, na tydzień jak będziemy jechać, to nie potrzebujemy tych wszystkich gratów tutaj i sześciu patelni, więc na pewno troszeczkę odciążę busa w tych rzeczach, zrobię porządki, remament i ogólnie sobie wszystko poukładam w końcu tak, jakbym chciała, bo, bo to wcześniej było tak wszystko rzucone tylko do tych szuflad, a to, to i tak zostało, no, także...
Tak. No nie, nie, zdecydowanie. I tak zostało. No, także Elka odciąży busa, ja dociążę kilkoma wędkami dodatkowymi, bo skoro mówi, że będzie więcej wagi wolnej, no to ja to wykorzystam jakoś spokojnie. No i co? No i uda, prawdopodobnie da się, uda się wyjechać, mam nadzieję. To wszystko, to wszystko się uda, gdy dowiemy się, że faktycznie te plany, które są powoli wdrażane, które będą właściwie wdrażane niedługo, że te plany będą utrzymane, że nic się po prostu nie zmieni, że nie zmienią tego planu.
Także trzymajcie kciuki.
Trzymajcie kciuki. Moi drodzy, tyle przemyśleń o samochodzie. Ruszamy w tym momencie w teren. O, ja tu w sumie klepię, a tu jest mikrofon. <laughs> Tyle przemyśleń o samochodzie, także tak to wygląda nasz plan. Ja jeszcze zabieram Was na szybki wypad na ryby, bo się wybieram dzisiaj na ryby. Jeszcze zobaczymy, może spróbuję złowić szczupaka. Ewentualny plan, który mam, gdybym znowu nie złowił ryby, to jest plan taki, żeby to mały, ten mały strumyczek, w którym mówiłem i nie udało się nic złowić, to małe takie zakole przy tym mostku, przeszukać yy, wykrywaczem, nie wykrywaczem, przepraszam, przeszukać magnesem neodymowym.
Magnesem.
I mam dwie opcje neodymowym, odynowym.
Jakim? Myślałam, że odynowym. <laughs>
I są dwie opcje, cięższa i lżejsza. Ta lżejsza na razie zostanie, ta lżejsza jest na dalsze dystanse na wędce, już was, wam to pokazywałem raz. Ale wezmę tą ciężką wersję i, i po prostu sprawdzimy, może coś w tej dziurze jest tam. Także lecimy nad wodę. Wróciłem sobie do mojego centrum dowodzenia hobbystycznym wszechświatem na garaż i przygotowuję się do następnego odcinka. Ruszam, słuchajcie, na poszukiwania magnesem i wykrywaczem metali. Dziękujemy Wioli, Adrianowi i Jarkowi za odwiedziny nas i za nagrany wspólnie film i polecenie naszego kanału. Również zostawiamy linki do ich kanałów w opisie tego filmu, także zapraszamy do nich na kanały. A ja się z wami żegnam. To by było na tyle dzisiaj. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.